Realizowany przez województwo zachodniopomorskie projekt sieci tras rowerowych Pomorza Zachodniego obejmuje budowę i oznakowanie blisko 1100 km szlaków. Nowo budowane odcinki łączą się ze ścieżkami rowerowymi, które zostały zbudowane bądź są budowane przez lokalne samorządy. Velo Baltica po połączeniu wszystkich istniejących i budowanych odcinków osiągnie na terenie województwa zachodniopomorskiego długość około 240 km. Połowa z 18-kilometrowego odcinka Pleśna-Mielno to zupełnie nowe drogi rowerowe. Łącznie powstały tu cztery odcinki, które pozwalają wygodnie przejechać na rowerze przez nadmorskie kurorty: Pleśną, Ustronie Morskie, Gąski, Sarbinowo, Chłopy i Mielno. Odcinek, który objęła zakończona inwestycja, rozpoczyna się w zachodniej części Pleśnej. Jest to część objętego ochroną Trzebiatowsko-Kołobrzeskiego Pasa Nadmorskiego. Pierwszy leśny odcinek kończy się w Gąskach. Tu obowiązkowym punktem jest zwiedzanie latarni morskiej. Latarnia jest znakomitym punktem widokowym. Z prawie 50-metrowego szczytu rozciąga się malowniczy widok na Bałtyk i pobliskie miejscowości. Teren wokół latarni stał się centrum ruchu rowerowego. Trzebiatowsko-Kołobrzeski Pas Nadmorski jest siedliskiem wielu chronionych gatunków. Spotkać tu można m.in. rzadkie gatunki zwierząt, takie jak wydra, foka szara czy sowa błotna. Gdy miniemy Gąski, nowo zbudowany odcinek trasy będzie wiódł wzdłuż wąskiego pasa leśnego w kierunku Sarbinowa. Sarbinowo Morskie to duża miejscowość wypoczynkowa. Trasę poprowadzono tu starą częścią wsi, wzdłuż której latem otwarte są dziesiątki sklepów i knajpek. Na jej wschodnim krańcu znajduje się neogotycki kościół z 1856 roku. Za Sarbinowem trasa ponownie przebiega przez las. Dojeżdżamy w ten sposób do Chłopów, w których na drodze wita nas stara łódź rybacka. Łódź przypomina, że wieś ma taki właśnie charakter. Przystań rybacka znajduje się tuż przy molo. Kolejny odcinek leśny ma swój punkt charakterystyczny – 16. południk. Przed Mielnem las przechodzi w obszerny park z licznymi alejami, którymi możemy dojechać m.in. do bunkrów z okresu II wojny światowej. Inwestycja kończy się przy starym grodzisku w Mielnie.
Wartość zadania wyniosła ponad 7 milionów 300 tysięcy złotych. 6 milionów 100 tysięcy złotych stanowiło dofinansowanie unijne. Inwestycja była realizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020.